Siema, witajcie w kolejnym odcinku serii Automotive, tym razem znów dla właścicieli posiadaczy samochodów marki Ford Focus M K dwa Lift, Ford Focus C-Max Lift, Ford Kuga M K jeden, Ford Mondeo M K cztery oraz Ford Transit M K siedem wyposażonych w radioodtwarzacz marki Sony. Słuchajcie, bardzo często jest tak, że po odpięciu klemy czy wyjęciu akumulatora, niestety, ale radio się zakodowuje, no i niestety nie mamy możliwości słuchania fal radiowych czy tam innych płyt. Co zrobić w takim przypadku, jeżeli nie mamy tego kodu do radia, bo na przykład papiery wszystkie zostawiliśmy w domu, a w aucie akurat nie mamy tego kodu zapisanego? Hmm. Jest parę możliwości. E, możemy na przykład wyciągnąć radio i odczytać numer seryjny radia, który jest tutaj na obudowie, w tym miejscu, na naklejce. Jak widzicie, nasze radio ma numer seryjny V zero zero siedem pięć cztery osiem lub też jest możliwość uzyskania tego numeru seryjnego poprzez wyświetlenie go na wyświetlaczu urządzenia po podaniu odpowiedniej kombinacji klawiszy. Jakiej? Już zaraz Wam pokażę. Po pierwsze musimy mieć włączone radio, tak jak jest w tej chwili, i naciskamy przyciski jeden i sześć oraz przytrzymujemy, aż zacznie nam się pokazywać ciąg liczb. Czekamy na dziewiątą ramkę. Druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma i dziewiąta wraz z numerem seryjnym radia. Numer seryjny radia zgadza się z tym, który jest podany na obudowie. Jest to V zero zero siedem pięć cztery osiem i na jego podstawie możemy wyliczyć kod odblokowujący. Jeżeli nie macie takiej możliwości, żeby wyliczyć sobie ten kod, to możecie podawać numery seryjne radia w komentarzach pod tym filmem, a ja w miarę możliwości będę mógł Wam przeliczyć i udostępnić te kody. Dobra, ja już sobie przeliczyłem akurat kod dla tego właśnie radia i jest to akurat dziewięć trzy dwa sześć, więc sobie go wprowadzam. dziewięć trzy dwa sześć oraz zatwierdzam go środkowym przyciskiem na pokrętle. I radio już jest odblokowane. Już możemy słuchać sobie fal radiowych oraz tego, co mamy nagrane na płytach C D lub tam na wejściu A U X. Bardzo prosta czynność, nie wymaga jakichś skomplikowanych działań, także jak coś, można to zrobić samemu bardzo szybko. Oczywiście, jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, to zapraszam do lajkowania oraz jeżeli lubicie takie treści, to również rozważenia subskrypcji kanału. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!